Dzień dobry, witam Was serdecznie w tak zwanej szybkiej rundce. Dzisiaj zadamy sobie pytanie, jaka jest najciemniejsza strona osoby, o której myślisz. Więc każdy z Was może sobie tutaj pomyśleć właśnie o jakiejś ważnej dla Was osobie, którą próbujecie w pewien sposób rozgryźć. Być może ta osoba jest dla Was tajemnicą. Możecie sobie zwizualizować tę osobę, a następnie intuicyjnie wybrać jeden z trzech kompletów kart. To jest jeden, to jest dwa, to jest trzy. Za chwileczkę będziemy sobie dla każdej opcji sprawdzać, co nam się tam pokaże. Będziemy sobie czytać te karty. Oczywiście czytanko będzie takie szybkie, jak to bywa w szybkiej rundce. Natomiast zapraszam wszystkich serdecznie, jeżeli chcielibyście otrzymać czytanie indywidualne tylko dla siebie, na przykład na związek, relacje, na pracę, na rozmaite tutaj dziedziny waszego życia, to obecnie czytania partnerskie są w promocyjnej cenie 33 zł. Czytania na nowy rok numerologiczny w każdej poszczególnej sferze życia, bez limitu waszych pytań również w cenie promocyjnej 33 zł, a także przygotowane są tak zwane słoiczki wspierające, one niedługo zostaną zaprezentowane, natomiast już można je powolutku rezerwować i informacje o tym znajdziecie w zakładce Społeczność. Także zachęcam serdecznie do wchodzenia właśnie w tę zakładkę. My tymczasem zaczynamy nasze czytanko. Jaka jest najciemniejsza strona osoby, o której myślisz? Zaczynamy tradycyjnie od opcji numer 1. Jaka tu jest najciemniejsza strona tej osoby? Ja myślę, że ta osoba w tym momencie to jest w takiej nierównowadze, w takim rozedrganiu życiowym, pomiędzy czymś a czymś. Wiecie co, ta karta z numerem 30 pokazuje osobę, która się rozwija, która dostrzega w sobie coś więcej, aniżeli, jak to tak się mówi, takiego zwykłego, szarego zjadacza chleba. Budzą się jakieś zdolności. Mogą to być, bo tu jest bardzo silny mediumizm, mogą to być zdolności mediumiczne, ale ta osoba póki co jest w nierównowadze. I tutaj, jeżeli mamy do czynienia z osobą, w której budzą się jakieś ukryte moce, nazwijmy to tak oględnie, ogólnie właśnie moce, moce wszelakie, bo różne tutaj mogą być rzeczy, tak zwane moce nadprzyrodzone, że ta osoba zaczyna coś więcej widzieć, coś więcej czuć, to może być tutaj taki problem, że osoba ta na chwilę obecną nie potrafi tego wykorzystać w dobry sposób, że jest tutaj w tym wszystkim troszeczkę zagubiona, nie potrafi po prostu odpowiednio zogniskować tej energii. Niestety te moce, które obecnie odkrywa, mogą w tym momencie jej nie służyć dobrze. Ona nie może ich jakby dobrze wykorzystać dla swoich celów, ponieważ troszeczkę może ją to przytłaczać na chwilę obecną. Też może się pokazywać w tych kartach osoba, która na przykład cierpi na borderline bądź chorobę dwubiegunową. Ja Wam kiedyś chyba opowiadałam, bo miałam taką znajomą, która właśnie miała borderline i to jest taki typ osobowości, gdzie po prostu nie ma nic pomiędzy, tylko osoba zawsze lawiruje pomiędzy takimi skrajnymi stanami, czyli albo jest ogromna, ogromna euforia, albo jest właśnie już depresja, taki ogromny dół. Nie ma jakby nic pomiędzy, nie ma takich zwykłych, normalnych dni, takiej rutyny, tylko zawsze właśnie są albo te bodźce bardzo, bardzo takie wysokie, albo bardzo, bardzo niskie. I to jest też niebezpieczne, ponieważ tutaj mogą rosnąć wibracje bardzo wysoko, ale jednocześnie w bardzo krótkim czasie mogą bardzo, bardzo szybko spadać na łeb, na szyję. I w momencie, kiedy osoba ma zdolności mediumiczne, kiedy mogą do tej osoby przychodzić, nazwijmy to ogólnie, bo tutaj to jest oczywiście temat rzeka, ale nazwijmy to przychodzić różnego rodzaju byty, które nie zawsze są bytami pozytywnymi, nie zawsze mają dobre intencje, no to w tym momencie jest zagrożenie dla tej osoby. Być może osoba taka wymagałaby po prostu oczyszczenia w tym momencie i poprowadzenia też odpowiednią drogą, wytłumaczenia jej pewnych kwestii. Jeżeli pytaliście o siebie, no to to samo. Być może właśnie Wy potrzebujecie tutaj w tym momencie jakiegoś drogowskazu i oczyszczenia. Opcja numer 2. Jaka jest najciemniejsza strona tej osoby, o której myślisz? Karta z numerem 25 i karta pustelnika. Przede wszystkim ta osoba może być taka troszeczkę zagubiona w naszym świecie. Gdzieś tam cały czas błądzi, czegoś szuka. Może to być osoba, która stroni od ludzi, która jest takim po prostu odludkiem, pustelnikiem właśnie, tak jak tutaj się pokazuje. Czyli bardziej sobie ceni swoje towarzystwo, aniżeli towarzystwo innych osób. Może to być osoba taka zazwyczaj milcząca, mówi się o takiej osobie, że jest takim mrukiem, uważana jest za osobę nietowarzyską, a tymczasem po prostu no, może to wynikać z jej usposobienia. Natomiast może też tutaj być osoba zbyt taka idealistycznie nastawiona do świata, że ona poszukuje rzeczy doskonałych w tym świecie, doskonałej miłości, doskonałych przyjaźni, doskonałych miejsc. Nie zadowoli się byle czym. Może to być właśnie osoba taka, która jest wiecznie niezadowolona z tego, co ma, nie potrafi się właśnie cieszyć, a jeżeli czegoś chce i to osiągnie, to to jest takie cieszenie się tylko przez krótką chwilę. Natomiast nie ma takiej radości życia w sobie, nie ma tutaj takiego po prostu, takiej głębszej refleksji, że jednak powinniśmy być wdzięczni za to, co mamy. Troszeczkę tak żyje jakby w oderwaniu od pewnych rzeczy. Ja nie mówię, że to jest właściwie tylko i wyłącznie źle, bo oczywiście, że rzeczy materialne nie są w naszym życiu najważniejsze, ale też trzeba dbać po prostu o jakiś rodzaj balansu pomiędzy tym światem materialnym a światem duchowym. No i opcja numer 3. Jaka jest najciemniejsza strona osoby, o której myślisz? Zobaczmy. 31 karta i piątka buław. Ta osoba mogła być niekochana w dzieciństwie albo czuła się niekochana w dzieciństwie.
Mogła to być osoba adoptowana, czy mieszkająca w domu dziecka, porzucona przez swoich rodziców, opiekunów. Mogła być osobą po prostu, która nawet jeżeli miała normalny dom, to czuła się niedoceniana, niekochana. To jest pierwsza taka podstawowa rzecz tutaj, więc ta osoba też nie potrafi jakby tych pełnych uczuć okazywać. Jest w niej dużo takiego wewnętrznego gniewu, napięcia, konfliktu. Może ta osoba być taka autodestruktywna w stosunku do siebie, czyli robić sobie sama na przykład krzywdę. Ja znam taki przypadek, gdzie po prostu dziewczyna cięła się dosyć boleśnie na nogach, rękach, z tego względu, że po prostu nie potrafiła sobie poradzić z takimi emocjami, które ją tłamsiły od środka, jak te punkty zapalne, które gdzieś tam w niej były. No nie potrafiła sobie tutaj jakoś tego skumulować w sobie, jakoś tego później w momencie tej kumulacji rozładować, tego napięcia w inny sposób, jak poprzez właśnie fizyczne robienie sobie krzywdy. Też mogą tutaj być osoby bardzo takie podatne na manipulacje, że kto coś im powie, to one po prostu od razu w to uwierzą, robią tak, jak inni im każą, nie mają własnego zdania, takie po prostu osoby, które zostały w pewien sposób skrzywdzone i też nie zostały nauczone właściwie jakiegoś innego spojrzenia, pewnej asertywności, pewnego takiego dbania o siebie i swoje potrzeby, no bo nikt wcześniej też o te ich potrzeby mógł po prostu nie dbać, więc oni zostali nauczeni w ten sposób, że moje potrzeby się nie liczą, że ja nie jestem osobą ważną, no niestety, ale w wielu, wielu przypadkach takim osobom jest po prostu potrzebna jakaś psychoterapia, jeżeli to jest aż w takim nasilonym stopniu. Więc tak to wygląda dla opcji numer 3. Dziękuję serdecznie wszystkim za uwagę. Zapraszam do czytań prywatnych. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.